O, jest! Salut widzowie, dzisiaj spining trzy osiemnaście gram, chiński kołowrotek, chiński spining, przynęta, taka, taki relaks z dwo-, podwójnym ogonkiem, ale słońce wyłazi, więc nie wiem, czy coś w ogóle będzie brało. O, tutaj by tak wszedł na tą wierzbę, czy się wpierdyle do wody. O, panie, bobry tu były. Uwaga, utrzyma się to? E, chyba się utrzyma. Utrzyma się. O, jakaś fajna miejscówka i osoki tonę. Dobra. Pierwszy rzut. Zobaczymy, czy w ogóle dzisiaj coś tam, w ogóle czy ruszy na ten podwójny ogon coś. Zakładam trochę większe te przynęty, żeby złapać coś większego, bo małych to naprawdę jest na Żuławach bardzo dużo tych okonków. Ale ileż można małe łapać? Może na to się coś pokusi większego. To fajnie wichruje ogonem. Siedzi coś. Ale zaś mały okonek. Zmieniłem przynętę. No ale coś jest. Dobra, spróbuję pod ten kolor założyć coś większego. Kimalusie. O, jest! Patrzcie, z jakiego miejsca. Ale ładny, ale piękny. O, panie. Większego założyłem takiego. Patrzcie, jaki okonek. O, się jeży. Ale za mały, żeby go zjeść. Szkoda. Odczepić, wypuścić na coś takiego. Ale piękny. Ależ zaatakował. Myślałem, że już nic dzisiaj, dzisiaj nie będzie brało. I tutaj ze spinningiem sto dziewięćdziesiąt ciężki temat, nie? Ten ma dwa przecinek siedem metra, więc mogę sobie ściągnąć bez problemu górą. Nie za dużą rybę oczywiście. A tak to lipa by była. O, już, już. O! Atak, atak, atak. Coś skubało. Patrz, ledwo rzuciłem i strzelało. Może tu stoją? Rzut ponowny. Kurde, no nie wejdę tam za głęboko. Zobaczymy. Chyba nie ten sam. Jest! Ha! Ale zażar i spadł. Normalnie widziałem, jak wyskoczył i pyknął. Nie wiem, czy to było <laughs> widać. No pięknie się roz-, znaczy rozpoczęło. Pięknie zaczęły brać, bo z czterdzieści minut wcześniej tylko ten jeden mały. Albo chwilowo gdzieś tu stoją.
Siedzi! Siedzi następny. Łokuń. Gdzie są większe, ja się pytam. Jest. Jest Rybson. No ale znowu karakan. <coughs> Ale się jeży. Denerwuj się. Malutki. A wcześniej szczupak mi przyrżnął. Na szczęście nic, nic nie zrobił. Ale połknął. A nie, lekko. Zaraz trzeba się zwijać do domku, bo takie łowienie to nie łowienie. Chociaż niektórzy by chcieli nawet okoni połapać, bo wiem, że w niektórych rejonach Polski to sobie można pomarzyć w ogóle o koniach. Meczki i kobietki, słuchajcie, zauważyliście taki trend na YouTubcu? Nie tylko, że wędkarze w większości gadają, nawet jak nic nie bierze, ile się da, jak najdłużej żeby było, a ryb prawie nic. To jest takie przeciąganie, żeby, wydaje mnie się, kabzy nabiło. Także ja kończę. Jak jest słabe branie, no to nie ma ściemy. I będę wam opowiadał, jak to było w dziesiątych latach. O, jak skoczyła rybka. Rzucę jeszcze z trzy razy, jadę do domu. Krótki film, ale większość to dwadzieścia minut. A trzy ryby złapię, albo czasem nawet jedną. Ale film jest? Jest. Takie, takie dziwne trendy się szerzy. Chyba chodzi o pieniądze. Jak to bywa wszędzie. No bez przesady, nie? Dobra, kończę. Jak coś jeszcze tutaj złapię, to się odpalę. Do następnego.